I cześć, siemanko, z tej strony Tymon. Dzisiaj nagrywamy ym, ten nagrywamy ym, no Stumble Guys yy, i teraz, o, jak wiecie, został dodany update, że można tworzyć customowe gry. Teraz zagramy sobie pierwsze Block Dash, drugie Laser Tracer, trzecie Block Dash. No i, no i sobie gramy. Ogólnie zostawcie lajka i suba. Ym, I komentarz najlepiej jeszcze, jeśli możecie zostawić komentarz hashtag zakazany trik, dlatego że dzisiaj pouczymy się zakazanego triku, którego widziałem u wszystkich youtuberów praktycznie, którzy nagrywają Stumble Guys. Dobra, pierwsze to Block Dash, drugie Laser Tracer, trzecie to Block Dash. Zakazane triki. Jo! Bardzo fajnie. Ym, możecie zadawać jakieś pytania ym, w komentarzu, no i ten. Ym, jeśli macie jakieś pytania do tego, kiedy będą więcej odcinków, kiedy będę nagrywał, yy, nie wiem, no i takie pytania, no to piszcie w komentarzach po prostu. Dobra, pierwsze block dash i teraz tego nie, ten, no nie przegrać, nie mogę tego przegrać. Dobra. Jezus. Uff, dzisiaj to serio mam farta. Może nie. Jak coś to przed tym odcinkiem sprawdzałem, czy to się faktycznie da i się da, więc potrenujemy tylko to. Pozrobiłem już to. Dwa razy pod rząd nawet. Dobra. No Jezu, co mi kto spycha? Widzieliście tu? Widzieliście? Widzieliście to? Jezus. Nie, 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 nie. Nie może być taki głos na moich odcinkach.
Co jest? Laser Tracer? Moja prawie ulubiona mapa. Wow! Wcale jej sobie nie wybrałem. Dobra. Nie jestem jakiś najlepszy w Stumble Guys, ale no widzicie, no. Jednocześnie nie jestem dobra, jednocześnie jestem, no. No nie wiem, no całkiem dobry jestem. Teraz robimy tego trika zakazanego, którego pewnie każdy z was zna. I pewnie każdy, kto grał w Stumble Guysa, go zna. Bez komentarza. Dobra, to była rozgrzewka, spoko, spoko. Yy, dobra. Yy. Nic nie zmieniam. Dobra. Wcale nic nie zmieniłem. Dobra. Serio nie. Wyczyść wszystkie block dash. Block dash. Czyść wszystkie block dash. No dobra, no i tak będzie lepiej. Hi, hi, hi. O. Gramy z botami oczywiście, żeby nie było tak trudno, bo jakbym grał z graczami, to bym tylko przegrał. Nie no, to nieprawda. Mam siedem koronek, tak naprawdę na obu kontach mam dziesięć koronek. Więc nie jestem już taki słaby, no przyznajcie, trochę jestem lepszy. Pamiętam, że na jednym odcinku ze Stumble Guysa, który chyba jest wrzucony już, jak to widzicie, to jest wrzucony, zdobyłem jedną koronkę. Zaraz zrobimy trika tego. Jak będzie idealna ściana do tego zrymowało się. Raz miałem tak, że trzy razy ta sama ściana pod rząd, ta sama ściana jakby pod rząd. Ten sam kształt.
O, może być ta. No co mnie popychasz? Może być ta. Nie no, nie. Na odcinku nigdy mi to nie wyjdzie. Dobra, na każdej ścianie to będę robił. Dobra, no. No zostawcie tą łapkę w górę i coś tam, żeby było mi miło. No o, na to będzie prezent na święta. Zdobyć osiem subów to będzie prezent na święta. Dobijmy to do Sylwestra. Błagam. To będzie być może jeden z ostatnich odcinków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Czyli moim teraźniejszym roku, kiedy to nagrywam. Pewnie jak to oglądacie, jest rok trzy tysiące jakiś, kurde. A ja, a w ogóle YouTube teraz jest obrócony o trzysta sześćdziesiąt stopni i mój film jest jednym ze starszych filmów na YouTubie. Wow, po prostu. Gdyby tak było. Tak naprawdę tak będzie. Z każdym filmem. Kurde, dopiero teraz się skapnąłem, że kiedyś, by, być może, będę jednym ze starszych filmików będzie to. Albo kiedyś będę miał milion subów, jak ktoś inny będzie prowadził mój kanał. No to ten, no to to, no to to, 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 to no wiadomo, no to to, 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 no, no wiadomo, no. Dobra, zrobię tutaj tego trika. Serio, serio, nie, nie. Kończę odcinek, ten mi się nie udał. Narrow. No usuwaj się!